Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z CS GO. <laughs> Dzisiaj sobie gramy antyterrorystami na mapie Inferno w grupie Sigma. <clears throat> I w weekend, nie wiem, wy to chyba będziecie oglądali w czwartek albo piątek, ale w każdym razie w weekend postaram się ogarnąć program do montowania i na pewno już wtedy będziecie mieli kilka, z tego co wiem, z tego co pamiętam, 3 odcinki z Team Fortressa i parę z Minecraft Bed Wars. Postaram się... Aha. Postaram się dzisiaj też trochę mniej umierać. I mam nadzieję, że nagranie wyjdzie tak jak powinno. Ogólnie ostatnio naszła mnie ochota na granie w CS GO. Nice. O kurde. Próbuję zrobić pułapkę. Kurde, nikt nie ma SG553. Kurde, to jest bomba. Nie tylko bomba. Ała. <clears throat> Dobra, następnym razem, chyba w następnej rundzie zagramy snajperem. I ogólnie postanowiłem robić takie trochę... Postanowiłem nagrywać takie trochę krótsze filmiki. Ten na razie ma mało, chyba z 3 minuty pewnie. Więc jeszcze chwilę ponagrywamy. Strzelał do ściany. Dobra. To biorę SSG08. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Kompletnie nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że to był beznadziejny pomysł, ponieważ no tak słabo tutaj. Przecież oni siedzą tu ze snajperkami, sam nie wiem już. O cholera. No dobra, tam rzucili smoka. Nic nie mogę zrobić z tą snajperką, halo. Shit.
Przeżył to! Dobra, asysta. Zapomniałem, że ta snajperka nie zabija jednym hitem w ciało. To nie AWP. To był on? Nie mam pojęcia. 4 na 3. Powinniśmy to wygrać. Mam przewagę liczebną, ale... Dobra, już 2 na 4. Tylko że nie wiemy, gdzie oni są. Podejrzewam, że na A plantują bombę. Aha. On chyba w ogóle nie... Tak, on nie wyszedł ze spawna. Przecież to wcześniej był krzyżyk, kółko? O? To? <gasps> O kurde. W tą grę da się grać. Dobrze, chyba zostawię broń taką, jaką mam. O kurde. Zniknął snajper. Dobra, rzucili tutaj nam Mołotowa. Chłopca przyszedł przez ogień. Pewnie stracił z połowę HP. Ale ja tam się nie znam na damage'ach. Nie zdążyłem się cofnąć. Ja ogólnie nie jestem jakoś dobry w CS, ale jestem dobry w Team Fortressa. I w parę innych gier, które pojawią się na kanale. O kurde. <laughs> Też będę chciał rozwinąć troszeczkę serię z Don't Starve Together, ale najprawdopodobniej zacznę od początku, ponieważ chcę sobie kupić jedną postać, której nazwę nie pamiętam. No ale i tak nie mam nic do stracenia, bo był tylko jeden odcinek. Właśnie zaryzykowałem i kupiłem AWP. Pewnie zginę w 5 sekund, no ale cóż. Dobra. O kurde.
O kurde. Co? No mówiłem, że zginę w 5 sekund. W ogóle przez co oni nas zabili? Przez drzwi? Nie wiem przez co ich tam było czwórka chyba nawet. No cóż. Następnym razem kupię sobie coś tańszego. Dobra, to biorę auga. Przed chwilą powiedziałam, że coś tańszego. Mogłem kupić sobie UMP45 albo jakiegoś, nie wiem, jakąś strzelbę, bo one są nawet spoko. Nie wiedziałem, że ogień tak dużo zadaje. <laughs> Nie wierzę. To było piękne. Profesjonalista. Szkoda, że tu nie... A, tu był jakiś typ, ale już go nie ma. Gdzie oni tą bombę podłożyli? Na A podłożyli? Ale tam nikogo... A, dobra. Tam jest. Tam był typ. Nawet nie wiem, gdzie my się respimy. Znaczy wiem, że albo tutaj, albo tutaj. Wiecie jak... Czekaj. Uuu. Uuu. Wow. Dobra, kupujemy sobie M4A1S. Czyli M16, tak jakby. Cholera. A, dobra, bo on miał CKM-a. Ty, ja w sumie też sobie kupię CKM-a. Ja nie umiem grać w CS.
O kurde, widzicie to? Z 8% HP przeżył, to chyba jest po prostu 8 HP. Jeszcze żyje. Jest! <laughs> Hopsa WP go chciał na taki dystans zabić. W ogóle przydałoby się jakieś apteczki w CS-ie, że na przykład leży ci 15% HP. To by było spoko. Ja miałem kupić sobie CKM-a. Ale z nim się wolno chodzi. W ogóle to jest najlepsze. Jeśli masz pistolet, a w plecaku masz CKM-a, to jesteś szybki. Ale jeśli trzymasz CKM-a, to jesteś wolny. Cholera. Flashbanging. Ile oni mają tych granatów? O, ile mu zostawiłem tego HP? Nie wierzę. Jak można być tak dobrym graczem w CS-a? Ech. Dobra. I tak mam nadzieję, że to... O. Co to był za dźwięk? Mam nadzieję, że wam się to podoba. Co to się dzieje? O Boże. O Boże. Już się zaczynają odzywać. O kurde. Co się stało? Dwóch na dwóch. Terroryści są... Dobra, jeden na dwóch na jednego. Jeden na jednego. Czym antyterrorysta ma mniej HP. I gorszą broń. Ale to liczy się skill albo rozbrojenie bomby. No, albo to. Znaczy, wygrał skillem.
O. O kurde, zapomniałem założyć słuchawek. Możecie mnie tutaj trochę gorzej słychać w takim razie. Znaczy, możecie mnie tu trochę gorzej słychać. Możecie mnie lekko gorzej słyszeć. No ale cóż. Moglibyśmy się skampić na A, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby takiej. Ale lagi mam. O kurde. Skąd oni strzelają? Ja mu zaufam. Tam jest! Matko, ale nagle pokaz slajdów się zaczął z tego robić. O Boże! Jakie lagi tu teraz mam. Co się stało? O nie. Ja nie. Fajnie. Dobra, wydaje mi się, że to już jest moment, czas na koniec odcinka. Trochę się zagrałem, ale cóż, bywa. Ja byłem ELTERA X. Jeśli wam się podobało, to zasubskrybujcie i zalajkujcie. Jeśli nie, to tego nie róbcie. Nie róbcie. To był CSGO. No i żegnam.